Ten film pokazuje, jak wymienić filtr wody w W M F dziewięćset pięćdziesiąt S. W tym celu należy wyjąć zbiornik na wodę znajdujący się po lewej stronie. Upewnić się, że zbiornik jest całkowicie pusty. Następnie wyjąć zużyty filtr wody ze zbiornika i prawidłowo włożyć nowy filtr do przewidzianego w tym celu otworu znajdującego się na dnie zbiornika. Zbiornik na wodę można teraz ponownie napełnić i włożyć do urządzenia. Następnie otworzyć pozycję menu Pielęgnacja i potwierdzić wymianę filtra wody. Urządzenie przepłukuje filtr i jest gotowe do ponownego użycia.